Dzień dobry, widzowie, dzisiaj sobie nagramy filmik, na którym będziemy testować różne, na przykład słodycze. Jak ktoś hałasuje, to moja siostra, bo będzie operatorem. No i tak stwierdziłem, że no, mam urodziny, jak napiszecie w komentarzu wszystkiego najlepszego, wyślę wam serduszko. A teraz opening. Od czego by tu zacząć? No, a, przedstawię wam. Mamy ciastka. O, takie pyszne, jak widać. Mamy delicje. Kolejne jakieś tam ciastka. I rurki. Rurki pewnie każdy zna. No i tak. Najpierw zaczniemy może od tych ciastek. Bardzo mnie ciekawią. Dostałem to na urodziny. O. O, lubi się. Dostałem Sky. A to dziewczyna. Ale tam. O. Tak? O. Ale tak, co ty robisz?
Zima.
O. Sorry, ale moja siostra tak robiła. No i to. Dajcie na koniec. Teraz to. Test. Bo zębami trochę mam. A otworzysz? Czekajcie, widzowie. Dobra, siostra mi otworzyła. Zapach gumy balonowej, nie? Normalnie. Zapach gumy balonowej. Kurde. Roztopione, nie spróbuję. Roztopione jak nic. Roztopione. Roztopione nie dam ci. Potem ci dam. Zagramy opening potem, shortsa. Jak wyjmiemy z lodówki. No. Idź daj do lodówki. O nie jedz. Pilnuję cię. Dobra. Jesteśmy, tam ciastka były roztopione. Nagramy wam shortsa. Jak jemy i ten. Tamte ciastka normalne jak ten. No i oceniam jak normalne lubisie. Ale normalne lubisie są dobre, więc daję 5,5 na 10.
Nie. To są biszkopty. Czy tam, nie wiem, co to jest. Jak mówiłem źle, przepraszam, ale po prostu. A moja siostra 10 na 9 mówi. No. To są normalne lubisie. Teraz delicje. Spróbujemy. O jakim smaku to ja nie wiem, chyba nie piszę. Albo że nie potrafię czytać po angielsku. Ogólnie mam 7 lat. Ulala, wyglądają jak normalne delicje. Bo tu mają ten. O, ja biorę sobie Jace'a. Masz jednego. To jest ten smak. Ten smak jest mój. Bardzo dobra. 20 na 10. Serio, ten smak jest mój ulubiony. No. Rozsypały się trochę. No, no, normalne pałeczki powinny być. Tam rurki. Nie odsuwaj. Pachnie waniliowo. Tu jest tatuaż. Moja siostra mi powiedziała akurat, że jest to. Jest! Ej, to jest przemocarne. To jest dla ciebie, to jest dziewczyńskie. Masz. To jest dla Leny. A mojej siostry. No możesz. Nie pokazuj mi serca. Masz. No rurki, jak normalne chyba waniliowe rurki, nie? No dobra. No. Dobra, teraz wybierzemy. Jest ocena. No to jest 8 na 10. No. Teraz wam coś pokażę, widzowie. No co?
Jak widzicie, mamy jej legendę, tak? Nie tylko, że chcę pochwalić, ale patrzcie to. Ona, jak kupicie sobie na minilegendy.pl czy jakimś tam sklepie na internecie, macie oryginalną mini legendę. Nie psuje się za szybko. No i to jest idealna okazja, bo to jest takie dobre w tym. Układać trzeba, no ale, no tak. No ale co? Warto moim zdaniem. Moja siostra poszła, a my już kończymy ten odcinek. I jeszcze jak Wam się podobało, zostawcie lajka i suba, żeby dobić 1000 subów. Albo milion, bo ja chcę przycisk złoty albo srebrny. A jeszcze Wam pokażę. Który zostawi suba, zostanie tym mieczem ciuch ciuch. A on jest bardzo... Patrzcie. To jest plastikowy. Jak ktoś zostanie ciuch ciuch, to nie będzie, ale bardzo mocno. Więc zostawcie suba i lajka. Napiszcie wszystkiego najlepszego dla mnie, a my już kończymy ten odcinek. Pa!